Kłaniam się Państwu nisko. Dzień dobry. Witam na Gali Beauty. Integracja na branży. Zapowiada się piękne wydarzenie, w którym dziękujemy bardzo, że zechcieli Państwo uczestniczyć.
Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszej gali. Gala jest dedykowana integracji branż beauty.
Jest przede wszystkim duża frekwencja, zawsze jestem ogromnie wdzięczna.
Dzisiejsze spotkanie to nie tylko gala, ale przede wszystkim możliwość budowania prawdziwych, szczerych ze sobą współprac, relacji. Myślę, że ta gala będzie symbolem wsparcia i współpracy dla nas wszystkich.
Integracja jest zdecydowanie potrzebna zawsze przy jakiejkolwiek działalności. Jeżeli są specjaliści zajmujący się podobnym tematem, to najlepsze efekty uzyskuje się wtedy, kiedy ze sobą współpracują. U mnie w klinice zarówno lekarze medycyny estetycznej, kosmetolodzy, chirurdzy plastycy, ginekolodzy estetyczni współpracują razem po to, żeby uzyskiwać jak najlepsze efekty.
Magazyn Okiem Specjalisty to trychologia, chirurgia plastyczna, dermatologia kosmetyczna i kosmetologia. Zostało stworzone po to, aby integrować branżę. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj w Europejskim Centrum Solidarności na Gali Beauty, która została stworzona właśnie z tą myślą, aby te wszystkie branże połączyć i zintegrować.
Jako kosmetolog i pedagog zdrowia, pracująca przy fotelu ponad czterdzieści lat, a w edukacji kosmetologii od dwudziestu lat, chcę Państwu powiedzieć, że kosmetologia rozwija się niesamowicie holistycznie i interdyscyplinarnie. Zarówno trychologia, kosmetologia estetyczna, podologia w swoim arsenale mają wielu fachowców z dziedziny medycznej, dietetyków, trenerów personalnych, no a przede wszystkim my się rozwijamy.
Wszystko jest dobrze, jeżeli włosy są zdrowe, silne, lśniące i głównym wyzwaniem jest pomysł na kreację. Wyzwania zaczynają się w momencie, kiedy zaczynamy tracić włosy albo mieć jakieś dolegliwości dermatologiczne. I wtedy niezbędna jest relacja między stylistą, kreatorem, a doktorem adekwatnej specjalizacji do, do tematu. W momencie, kiedy uda się znaleźć odpowiedni kontakt i odpowiedniego specjalistę, sprawa jest na dobrych torach.
Myślę, że ta gala będzie symbolem wsparcia i współpracy dla nas wszystkich. I pamiętajmy proszę, że przede wszystkim przyciągamy do siebie pacjentów i klientów nie swoim wyglądem, ale przede wszystkim autentycznością i, to, jak, i tym przede wszystkim, jak traktujemy innych.
I ta e, integracja branż jest doskonałym miejscem, w którym należy to podkreślać i oczywiście się integrować.
Moje występy są takie poza teatralnymi i filmowymi, że jest pełna improwizacja. Zobaczymy, jaka będzie publiczność. Czy ludzie z tak zwanego działu beauty będą śpiewać, będą uczestniczyć. Zobaczymy, jak, w co się ten koncert przerodzi.
Wierzę, że dzięki takim inicjatywom, takim spotkaniom, spotkaniom tylu branż będzie to symbolem wzajemnej współpracy, wzajemnego wsparcia i wzajemnej integracji i również wspierania się w tych biznesach, bo tak naprawdę jesteśmy wszyscy sobie potrzebni.